Ale piękne lato się zrobiło. Cześć, dzień dobry, witajcie kochani. Ja dzisiaj w lesie z potężnym wsparciem. O, jedno już tutaj biegnie. <laughs> Wsparcie, Dorcia szaleje. E, tam gdzieś z przodu e, jest najmłodsza juniorka Tosia, już z torbą i chwytakiem pierwsze śmieciochy podejmuje. Także co, ruszamy, mm, trochę śmieciochów z lasu wyciągnąć. Mm, niech to będzie taki nasz mały wkład e, w, w sprzątanie świata. Także ruszamy do przodu. No, a jak wiadomo, w lesie śmieci nie brakuje, a przede wszystkim szkła i plastiku. Zobaczcie, Carlsberg zakorkowany. O, nie odkorkuję go teraz. Zakapslowany, a w środku jakiś płyn. Dobra, zabieramy i ruszamy dalej. Wszystko się ładnie zazieleniło. O, nawet jakiś złomik wpada. Dobra. Wszystko się pięknie, szybciutko zazieleniło. Naprawdę jest, jest letnio. O, jakie foliaczki. Sobie tu pewnie już leżą długo, bo już się rwą. Także drobinki takie małe wyskubać jest ciężko. No ale chociaż te większe kawały niech znikają. O, tam Tosiulka w swojej różowej bluzeczce, chwytakiem i ogromną torbą. Foliaczki. O, tu następna butla. O, i tu taka z tych starszawych troszeczkę, zobaczcie. Kolorek, szkoda, że ubita. Tu pod krzakami, pod gałęziami jakieś folie. Tu następne folie. O. Resztka po nawozach. O, piękny lasek tutaj. Muszę wam powiedzieć, nigdy na grzyby nie przychodziłem, ale w tym roku się wybiorę. Także teraz sobie pozwiedzamy i posprzątamy, co by później, późnym latem i jesienią czerpać zyski w postaci grzybków. A trzeba zapasy w tym roku grzybków troszeczkę nadgonić, bo już się kończą. W zeszłym roku, jak sami wiecie, znalazłem chyba ze dwa podgrzybki. Także tak, Tosiulka, tam masz śmieciochy przed sobą, podrywaj, ja idę w krzaki. Piękny, fajny lasek. Tak, do torby. O, torebunia.
Także co jakiś czas jakiś śmiecioszek się trafia. O, zobaczcie. O! Dobra, ręką też można. <laughs> Super. No, to Siulka zrezygnowała z chwytaka. Stwierdziła, że dla niej jeszcze jest za duży. Także ja przejąłem. O, tam folijka. A tutaj, co tutaj? A tutaj proszę bardzo. Zobaczcie, moi drodzy. Jakaś szyba tutaj spoczęła. I to chyba samochodowa, bo jakaś klejona. Czekajcie, spróbuję to jakoś podjąć. A nie, to jest szyba na jakimś... Co to jest? Szyba przyklejona na czymś. Ło, matuchno. Ale płachta. Z jednej strony tak, to jest szyba samochodowa jakaś. Jakim cudem ona się tutaj znalazła? Powiedzcie mi. O, Audi. Audi Guardian. No proszę. Patrzcie, jakie to jest ogromne. O matko bosko. Dobra, trzeba będzie to jakoś sensownie zwinąć. Położyć z boczku i następnym razem podjąć. Bo to jest... To jest masakra jakaś. Zobaczcie tutaj, ile tej szyby zostało. No proszę. Wszystko to wyzbierać. Chyba trzeba będzie z grabeczkami wpaść. Dobra. Bierzemy to w środeczek. Postaram się te większe kawałki powybierać. Ojej, tego się nie spodziewałem tutaj. Naprawdę myślałem, że będą jakieś plastiki, butelki szklane, no ale szyby od Audi w lesie się nie spodziewałem. No i co wy na to powiecie? To jest, to jest niebezpieczne. Próbujemy to zrobić inaczej. Robimy to tak. O, dobra. Dobra, pozbieram to i zobaczymy, jak to dalej z tym będzie. No dobra, większość wyzbierałem. Tu jeszcze jakieś większe kawałki. O.
Ale to, co największe i najgroźniejsze. Jeszcze tu wychodzą, dobra. O. Zobaczcie, jakie igły. No. Dobra, na razie to zostawiam tutaj. Będziemy wracać. Zaniesiemy torby. I postaram się to wrzucić jakoś do bagażnika, chociaż mam ze sobą dzisiaj dorcie. Będzie ciężko, ale jakoś, jakoś damy radę. Dobra, Tosiu, ruszamy dalej. A w drodze powrotnej spróbujemy to zabrać, chyba że następnym razem podjadę z worem jakimś po to. Dobra, lecimy. Lecimy jeszcze kawałeczek w lewo. Tak, jeszcze się tam przejdziemy. Tutaj droga też używana często przez kładowców. Tam jakiś nawet słychać. Tu idziemy, Tosiu. Tu. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ja już tam widzę butlę. Tutaj chyba trafiliśmy na jakieś obozowisko. Zobacz, jedna butla, druga butla. Tutaj, no i tam czwarta, zobacz. Jest. I tutaj. O, proszę bardzo. I tam chyba widać jakiś ten, jakąś folię. A nie, to plastikowa butelka. Widzisz, w jednym miejscu tyle śmieciochów było. Widać, ktoś sobie tutaj urządził piknik w lesie. Co, zawracamy?
Nie.
Powolutku idziemy dalej? No to idziemy. Jeszcze kawałeczek tam do takiej polanki się przejdziemy. I będziemy wracać pomału, bo jeszcze musimy tamten śmieć zabrać duży. No i tak, my w drodze powrotnej pomalutku. Torby nie za pełne, ale troszkę ważą. Tą szybę przeniosłem sobie bliżej tego traktu tutaj. I po prostu wymienię auto. Przyjadę tutaj kryptowozem, zapakuję na pakę i nie będzie problemu z tym, no bo teraz z pieskiem w bagażniku to tak trochę słabo. A o bezpieczeństwo pieska też trzeba zadbać. Zobaczcie, tu jeszcze coś jest dziwnego. Wrośnięty. Nie wiem, czy to resztka od tego auta, czy co, ale normalnie leży to już tu mnóstwo, bo normalnie krzak przerósł przez to. No właśnie. Dobra. Jest. Podjęte. Okej. O. Położymy tu. Tyłem, tyłem.
To sobie też tu na razie położę. A zaraz przypędzę tutaj drugim autem i na spokojnie to zabiorę. Lecimy Tosiulka. No to dobra. Przepakowujemy do jednej torby. Wszystko. Ostrożnie, ostrożnie. To nic.
Nie chodzi, że mam mokrą.
To nic, wyschnie. No i dobra. To wstawimy do bagażnika już.
Pierwsza torba wypełniona.
No, torba jedna wypełniona. Idziemy, może uda nam się wypełnić jeszcze.
Z jeden kilogram tutaj jest.
No, mi się wydaje, że nawet z pięć. Dobra, idziemy jeszcze w prawo na słoneczku troszkę.
To jak wyglądają kilogramy? Takie coś?
<laughs> No, kilogramy to jest miara wagi. Dobra, idziemy jeszcze
Sprawdzimy na, na tej swojej.
na wadze. Tak, sprawdzimy. Ok, no to zbieramy teraz z tej strony.
Już pierwszy śmiecioch jest.
No, nawet, nawet dwa śmiecie.
Drugi nawet.
Jeszcze raz pochwalę chwytaczek, super sprawa. Idziemy tutaj tą dróżką, tam do zakrętu sobie dojdziemy. Zobaczymy, czy tu...
Gorąco mi już jest.
No, no jeszcze chwilka.
Dlaczego nie zauważyłeś?
O, nie zauważyłem faktycznie, dawaj.
Mrówka tutaj jest duża.
No nic, tu jest dużo mrówek. Zobacz, stoisz na mrowisku. Obtrzep nóżki i lecimy. No, tutaj to jest jakiś chyba większy zrzucik mi się wydaje, wiesz?
Z dużą mrówką.
No, duże mrówki są, poczekaj. Wyzbieramy te plastiki z wierzchu. Tak. A może od razu ręką będzie troszkę szybciej, nie? Ale tutaj, tutaj chyba to coś, coś mi się wydaje.
Tutaj jeszcze worek.
Dobrze, zaraz go. Ale tu mi
A tam jest butelka plastikowa.
coś mi się wydaje, że tutaj to będzie więcej śmieciochów pod spodem. Na razie wyzbierajmy z, z wierzchu.
To jeszcze plastik.
O tak, tutaj, tutaj chyba mamy.
Jeszcze worek tam.
O, jakie mrówy wielkie faktycznie.
Ja się boję.
Tutaj, tutaj spróbujemy to folię troszkę wybrać.
To ja na razie ci ukradam łapacz.
Łapacz mi ukradasz. Dawaj tą butlę i idziemy, bo tu jest ogromnie dużo mrówek. Dobra, z wierzchu ogarnięte, ale wydaje mi się, że pod spodem będzie tego więcej.
Na wszelki wypadek.
No i tu jeszcze coś jest wyrzucone. Widzę z daleka.
Mrówek?
Nie widzę, ale tutaj jest kupa szkła i złomiku.
To jest złom?
Jakieś, no zobacz, jakieś blachy. I to sporo tego, jakieś szkło też.
Nie to Ująć?
Tosiu, żebyś się nie skaleczyła. O, jakaś porcelanka. Patrzcie, jakie blachy.
A tu jest mrowa wielka na szkle.
Pakujemy. Szkło, szkło.
I tam jeszcze szkło. I tam, i tam. A nie, tam to metal.
No. Tu jest metal. Tu jest szkło.
I tutaj szkło.
No, tutaj chyba mi się wydaje, że będzie też jakieś
Tata, i tutaj jeszcze tutaj kawałeczek szkła.
zrzutowisko. Chodź, tu zejdziemy w dół i będziemy wracać. Tu jakieś okopy.
Tata, i tu tak butelka plastikowa.
O, tu jakieś okopy.
Tata, za tobą jest plastik wielki.
Wiem, wiem, widzę. To jest klapa od, od, od kibelka, wiesz, od sedesu.
Tak. To jest dosyć kibelek.
No miał żółty.
Na którym jest ślimak nawet.
No i tu jeszcze jest butla.
Bo tą butlę
I tu, co tu jest?
chyba tam jest butla.
Kawałek chyba linoleum. Jakiś plastik. Jakaś siatka od ociepleń zapewne.
A Dora się wylata.
A jakżeż?
A Dora się wylata. A wiecie, na co to jest siatka?
No, Dora się wylata. No, siatka taka jakaś. Chowamy do torby. Jeszcze choć kawałeczek pójdziemy w tamtą stronę.
Może na owce siatka.
Nie, to jest taka budowlana siatka. Ale tutaj chyba coś spoczęło. No a jakżeż?
A co?
No a jakżeż? Ogromne wysypicho. No oczywiście, że jak taki dół, no to musi być wypełniony śmieciami. Poczekaj, Tosiu, tu sobie zostawimy torbę.
Chyba myśleli, że nikt tego nie zauważy.
No i do tej pory nikt tego nie zauważył. Ja cię kręcę. To jest normalnie masakra.
Ludzie mieli swoje tutaj wysypisko.
O ja. Masakra. Ale cmentarzysko.
To chyba następnym razem sobie tutaj przyjedziemy.
No, tylko wiesz,
Tam w ogóle jeszcze jakieś czarne worki.
poczekaj tam na mnie, Tosiu. Widać, że tu z góry leciało. Tak, flaszeczki. O, jasny gwint.
Tata, to bo mrówki na mnie wlazą.
O, jasny gwint. No tego się nie spodziewałem. <laughs> Ja pierdzielę. Normalnie kolejny dramat naszych lasów. Ojejku, jejku, jejku.
Tata, tam jest wysypisko.
Widzę, tu jest wszędzie wysypisko. O.
O, zobaczcie na to. No chodź, tylko ostrożnie, słoneczko. Zobaczcie, jaki kogutek był czy kurka. Niestety ubite. Ależ to by było piękne znalezisko. W tym dramacie tutaj. Straszne. Ojej. No nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Zobacz coś, ostrożnie, słonko.
Nawet paletka chyba tutaj była. Czy tam rakietka.
No. O jać, ale cmentarzycho, co? Cmentarzysko śmieci. Chodź tu jeszcze przejdziemy i będziemy zaraz zmykać. Tu ogromny słój był. O. Ale potłuczone.
O, tutaj nie ma za bardzo mrówek.
Musztarduwa, kolejna musztarduwa. Tu buteleczki. Chyba apteczne, czy po lekach.
Albo od jakiegoś syropu.
Normalnie. No albo od jakiegoś syropu. Tu stara butla. Bardzo stara.
Nie od piwa.
Nie, to jest jakaś, jakaś butelka apteczna, ci powiem.
No to bo to tutaj.
Krzywa szyjka.
No to też może od syropu albo od czegoś.
Tą zabieram. Do umycia.
A tą od czekolady czy czegoś?
Nie, tą na razie zostaw, słoneczko. Popatrzymy tylko tak z grubsza.
Czyli następnym razem tutaj przyjedziemy.
Tak, przyjedziemy na pewno tu.
W ogóle tutaj jakieś obrazki są.
O, tutaj to już świeżynka. Butle po olejach.
Chyba zauważyłam tutaj ładną rzecz, a nie.
Ojej. Normalnie masakra jakaś.
Ile chyba tutaj paliw? Butelek od paliw.
No. Tak, to są butle po olejach silnikowych, wiesz? O, jest. Masakra. No, trochę śmieci tu wykiprowano.
Będzie trudno. Będzie trudno.
No, na pewno będzie trudno. Dobra, Tosiu, idziemy pomalutku. Tam kolejne śmieci. No, widzisz?
Normalnie całe wysypisko.
No, całe wysypisko, żebyś wiedziała, całe wysypisko.
To tak, bo gdzie były śmieci, to... Bo one są połączone wszystkie.
Tu jaka ciekawa butelka.
Uznajmy. Ta, uznajmy, że one wszystkie są połączone.
No tak.
I to jest chyba... Chyba większe wysypisko od takiego prawdziwego wysypiska.
Hm.
Każde wysypisko niestety jest prawdziwe, słonko.
Ja nawet te.
No tak, no bo jest, widzisz, jest prawdziwe.
Tylko że ona
To nie jest na niby, aczkolwiek bardzo bym chciał, żeby to było tylko na niby. Dobra, ruszamy do autka. No i tak, moi drodzy. Dwie torby śmieciochów załadowane do bagażnika, Dorcia wybiegana. My po spacerku. Trzeba się teraz dobrze przejrzeć, czy nie ma nigdzie kleszczochów. No ale na sam koniec, tak jak widzieliście, no kolejne miejsce zrzutu śmieci różnych i historycznych zapewne, bo patrząc po tym, co to tam leży, to, to na pewno jakiś późny P R L, a pod spodem nie wiadomo co jeszcze. Także żegnam się z wami, ja, Dorcia i Tosiulka. I co, do następnego odcineczka. Trzymajcie się, hej!